Dzisiaj będzie taki film z karmienia papug wieczorem. Hop. Mają jeszcze w miarę czysto. Będę być czas to się zamieci chociaż. To zobaczycie taką troszkę mini zmiany. Wszystko git, git, git. Hop. Samczyk. Samiczka siedzi w budce tradycyjnie. Jeszcze pokażę tylko. Będzie widzieliście na filmach. Zobaczcie sobie pozycję, czy widać. Jedzonko im damy. Zobaczmy, jak z wodą. Wodę mają. Więc dzisiaj damy tylko jedzonko. Ciekawi was będzie, czemu to tutaj zostawiam. No, tutaj może nie wypadnie. A to dlatego, że to dlatego tak zostawiam, że w każdej klatce są osobno pojemniki na jedzenie. Teraz sobie przejdziemy dalej. Tutaj był ten pojemnik, ten co zawsze był. Idziemy dalej. I tutaj jest zmiana taka jedna. Już możecie widzieć, nie ma miski na dole. A tu wylewa cały czas. A to dlatego, że jest tutaj. Jest to, muszę tu wymienić, bo mi brudną. Jest to wymienione. Więc nie ma opcji, żeby to wyrzuciły. Tutaj to sobie ten, żeby się nie wylało. Bo widzicie, to jest tu tak przykręcone, to co miałem po prostu w bluzie. Bo nie chciałem się iść jakoś. Tutaj ten, ale to tam nic i się trzyma. Po prostu, żeby nie, nie dadzą rady tego wyrzucić. Tutaj co, no nic. I tutaj jest kolejny pojemnik na jedzonko. Tutaj też sobie damy. Co? Ale też wam mogę pokazać. Ale chyba sobie. Nie no, tutaj są tutaj zwykłe. Dobra, już nie będę ich stresować. Nie będę ich stresować. Nasypię po prostu mieść. I tyle. Nie mam dzisiaj rękawiczek, to mi się chociaż dobrze otwiera.
Hop. Zamykamy. Daj, daj tu, żeby nie był, nie strało na to. Nie był kup. I co, przechodzimy dalej. Yy, jesteśmy tak. Jesteśmy u tych. To jest cała gromada ich. O, dobra. Jestem wysypę tutaj. Tutaj już jest jakby nie będę musiał też im posprzątać tutaj chyba jako pierwsza. I to w takim wiaderku. Całe wiadro mają. Yy, nie no, ostrzało mnie. Zrobiła na mnie kupę, no ale cóż. Yy, nie, nie bójcie się, tu nie ma tak dużo słonecznika. Tylko jest po prostu niewymieszane. Bo na dole jest akurat samo proso. O, widzicie? Jest tylko po prostu było niewymieszane. O. Dobra. Potem sobie wezmę to. Zakryję. I sobie tak potrzepię. Dobra, potrzepię trochę. Nie chcę mi się tego otwierać. Po prostu zamknę i tyle. No i co, tutaj woda jest. Tam też jest. Papuszki są. Tutaj, jak mogliście widzieć wcześniej, że Tania, ta tu najmłodsza była, ona siedziała cały czas na ziemi i była taka osłabiona i, i po prostu jest już lepiej, już ma tą nóżkę zdrową. Tutaj samczyk, ładny, a to nie wiem, co to będzie. To działa. To jest samczyk, ale nie, nie wiem, nie jestem pewien. Tutaj ta nimfa, a tutaj te cała reszta. Te, ta tu samiczka, bo to jest chyba samiczka. Po środku, patrzcie, jaki ma ładny ogon. Tutaj te też mają ładne ogony. Ja bym może, może, ale wątpię. Zostawić, już teraz zobaczyć. Wszędzie dobra. To sobie siedzi. Gryzka. No tak, to rypie, to uff. Strach. Wszystko, co jest za sprzedaż. Tak jak było, tak jest. Ja sobie stąd wyjdę.
To wszystko, co tu jest, jest. Bo wiecie, możliwe, że przenoszę, no to tamte już są możliwe, że trochę mniej ten do sprzedania, ale no może też jest możliwość. Ale dobra, to po cichutku to pokażę. Też zaraz dam jej, ale pokażę wam. Bo tutaj chyba samica też siedzi w budce. To się zaraz pokażę. No też siedzi w budce, też wam pokażę. Może widzieliście, mam taką nadzieję. Ja tylko też wymienię. Poczekajcie. Najczęściej siedzą na tym patyku, widać po kupach. To na dole widzę. Wylewają tu, ale wszystko git. Nie dziubią, nie dziubią, no to dobrze. Mm. Kurczę. Tak sobie. Powiem wam, że dobre jest takie, że w każdej klatce ma się to jedzenie. Po prostu nie muszę przenosić. Jak wam nagrywać czy coś, to jest dużo lepiej. Co? Są też plany. Ale kurde, to na następnym odcinku. To są takie no, plany na dalsze plany trochę. Za rok. Na przyszłą wiosnę może. O, na wiosnę może poda przyszłość, na przyszłą zimę się zobaczy. I będę zmiany, więc co będzie w następnym odcinku. No i co, jak się podobało, no to zostawcie suba, lajka, dzwoneczek, żeby ci was żaden film nie przegapił. Yy, kiedy widzę, że nie zjadł, to muszę wywalić. Yy, I co? I tyle chyba. Wszystko to, co chciałem, to wam pokazałem. Nagrałem filmik. No, a jutro w dzień jest, jutro będzie niedziela, to jutro pewnie nagram wam film. Możliwe, że z placu, bo jutro jest plac. Może jak się taty mi uda namówić, to jest, to pojedziemy na plac. Coś wezmę, coś może sprzedam się, zobaczy. Więc do następnego. No i cześć.